Witamy Was w kolejnej naszej prezentacji.
Miło nam poinformować, że jest już nowy, dostępny katalog Ritter-Pen na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Staraliśmy go tak przygotować, żeby ułatwiał Wam codzienną pracę. Już na samym początku uwagę zwraca okładka. Po obu stronach posiada praktyczne zakładki. Z jednej strony mamy spis wszystkich dostępnych wkładów, a z drugiej szeroką paletę kolorów dostępnych dla modeli Made in Germany. Dodatkowo do każdego koloru został przypisany najbardziej zbliżony odcień według skali Pantone. W katalogu umieściliśmy dwa spisy treści. Jeden tradycyjny, alfabetyczny, na wewnętrznej stronie zakładki oraz drugi spis na początku katalogu, gdzie modele zostały poukładane według cen, od najtańszych do najdroższych. Przypomnijmy, że w ofercie posiadamy kilka grup produktów. Made in Germany, Ritter Global, długopisy ekologiczne Ritter Cares oraz serię długopisów Premium.
Made in Germany to idealne długopisy dla wszystkich ceniących indywidualne podejście do gadżetów. Długopisy montowane są ściśle według Waszego zamówienia. Możemy tutaj każdą część długopisu dopasować w innym kolorze oraz dobrać odpowiedni wkład. Schemat doboru koloru prezentujemy na przykładzie modelu Exos P, który składa się z czterech części oznaczonych literami. Dla każdego elementu pokazaliśmy dostępne kolory. Jak widzimy, dla tego modelu został przypisany wkład Ultrasoft, który może być niebiesko lub czarno piszący. Ale zwracamy uwagę, że wkład w tym modelu, jak i wszystkich Made in Germany, można wybrać inny. Na stronie sto szesnastej pokazaliśmy wszystkie rodzaje wkładów, różniące się miękkością pisania oraz pojemnością. Drugą grupą są długopisy Ritter Global, budżetowe, z szybkim terminem realizacji. Mamy tutaj mniejszy wybór kolorystyki, ale długopisy są już zmontowane i czekają w naszym magazynie.
W katalogu znajdziecie również dużą grupę długopisów ekologicznych Ritter Cares z dokładnym opisem oraz schematami dotyczącymi kolorystyki i pola znakowania. Między innymi znajdziemy tutaj nowy, rewolucyjny długopis algopen, wyprodukowany z alg brunatnych, a także Lift Recycled, do którego produkcji wykorzystaliśmy zużyte przegródki z polikarbonatu z drogerii D M. Naszą ofertę uzupełniają eleganckie długopisy z linii premium przedstawione w końcowej części katalogu.
Zachęcamy także do korzystania z materiałów wspierających sprzedaż. Szczególną pomocą jest na pewno poręczny prezenter wyposażony w czterdzieści modeli długopisów. Mamy nadzieję, że korzystanie z naszego nowego katalogu będzie dla Was proste, a bogata oferta będzie inspiracją w codziennej pracy z klientami.